Choroby układu krążenia są główną przyczyną śmierci na całym świecie. Z ich powodu rocznie umiera aż osiemnaście milionów ludzi. W tej ponurej statystyce za większość zgonów, bo około cztery na pięć, odpowiada zawał serca i udar mózgu. Jeśli zaś chodzi o dane z Polski, a nie z całego świata, to na przykład zawał mięśnia sercowego dotyka rocznie aż osiemdziesięciu tysięcy Polaków. Jednak nie jesteśmy bezradni wobec tego problemu zdrowotnego, bo możemy mu przeciwdziałać poprzez regularne badania profilaktyczne, odpowiednią dietę, zadbanie o sen i aktywność fizyczną, a także poprzez szybkie reagowanie na pierwsze objawy. I dziś chciałbym się właśnie skupić na oznakach, które mogą zwiastować pojawienie się u nas zawału serca na kilka dni, tygodni, a nawet na miesiąc przed jego wystąpieniem. Wczesne rozpoznanie zbliżającego się zawału może nas przed nim uchronić, a także przed jego poważnymi konsekwencjami. I jeśli zauważymy u siebie oznaki, które wymienię, to nie zwlekając warto udać się do specjalisty na konsultację, który prawdopodobnie zleci dodatkowe badania. Przejdźmy więc do konkretów. Chcę jeszcze podkreślić, że zawał serca rzadko występuje nagle i bez żadnych wcześniejszych sygnałów. U wielu osób, zwłaszcza tych z grupy podwyższonego ryzyka, pojawiają się tak zwane objawy prodromalne, czyli wczesne oznaki ostrzegawcze, które mogą wystąpić na kilka godzin, dni, a nawet tygodni przed właściwym incydentem wieńcowym. Są one po prostu wynikiem postępującego niedokrwienia mięśnia sercowego. Objawy te są różnorodne i mogą przybierać różne formy w zależności od wieku, płci, chorób współistniejących oraz stylu życia pacjenta. Nie zawsze są intensywne i jednoznacznie kojarzone z sercem, co sprawia, że niestety bywają lekceważone. Według zaś pracy naukowej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku objawy prodromalne, o których zaraz powiem szerzej, pojawiają się co najmniej tydzień wcześniej, aż u około czterdziestu kilku procent osób dotkniętych tym problemem. Jednym z najczęstszych zwiastunów zawału serca jest dyskomfort w klatce piersiowej. Przeprowadzone badania pokazały, że aż u sześćdziesięciu ośmiu procent pacjentów pojawia się ból w tej okolicy ciała. Ale co ważne, wcale nie musi to być nagły, ostry ból. Na kilka dni czy tygodni przed zawałem serca ból może pojawiać się stopniowo. Niekiedy to uczucie nawet nie jest opisywane jako typowy ból, tylko po prostu pewien dyskomfort w postaci uczucia ucisku, pełności czy ściskania, który z czasem narasta, a początkowo wydaje się zupełnie niegroźny. Czasem przypomina on niestrawność po ciężkim posiłku i bywa mylony ze zgagą. Może on trwać kilka minut, samoistnie ustąpić, aby po czasie znów powrócić. Chcę też podkreślić, że zamiast klasycznego bólu za mostkiem, wspomniany ból czy ogólnie dyskomfort może być rozlany i trudny do zlokalizowania.
Zamiast bólu w konkretnym miejscu może pojawić się uczucie rozlanego ucisku w klatce piersiowej, górnej części brzucha lub w górnej części pleców. Niekiedy może być też odczuwany w okolicach szyi, żuchwy lub barku. Skoro już częściowo wspomniałem, że objawem zwiastującym zawał serca może być dyskomfort w klatce piersiowej przypominający niestrawność czy zgagę, to chciałbym jeszcze uzupełnić tę informację o to, że mogą pojawić się również nagłe nudności i wymioty. I mowa tu o uczuciu mdłości bez wyraźnej przyczyny, czyli na przykład mdłości, która nie wynika ze spożycia jakiegoś podejrzanego pokarmu. Zaś wymioty mogą pojawić się bez wcześniejszych problemów gastrycznych. Tym objawom może towarzyszyć dyskomfort w żołądku w postaci uczucia ściskania i rozpierania, który nie mija po lekkim posiłku czy zmianie pozycji ciała. Wynika to między innymi z tego, że wraz ze zbliżającym się zawałem serca dochodzi do ograniczenia przepływu krwi nie tylko do serca, ale również do innych narządów. I tu warto wiedzieć, że żołądek i jelita są bardzo wrażliwe na niedotlenienie, co może powodować ich skurcze, zaburzenia trawienia i nudności. Według badania, na które przed chwilą się powoływałem, u aż czterdziestu dwóch procent osób z wczesnymi objawami zawału serca pojawiało się kołatanie serca. Osoby, które doświadczają kołatania serca jako objawu prodromalnego, opisują je, że serce bije zbyt szybko, a niekiedy nawet jakby wręcz wali w klatkę piersiową. Poza tym oznakom tym niejednokrotnie towarzyszy nieregularny rytm, który jest odczuwany jako drżenie i trzepotanie serca, czy takie nierówne, przeskakujące bicie serca. Niewykluczone, że część z Państwa zastanawia się, skąd w ogóle bierze się kołatanie serca jako zwiastun zawału. Otóż gdy naczynia wieńcowe ulegają zwężeniu lub częściowemu zablokowaniu, to do mięśnia sercowego dociera za mało tlenu. Wtedy serce zaczyna działać mniej stabilnie. Może bić szybciej, nierówno lub mieć przeskoki, bo komórki serca próbują nadrobić brak tlenu. Kolejną oznaką zwiastującą zawału serca, która może się pojawić kilka tygodni wcześniej, jest duszność. Mam tu na myśli uczucie braku powietrza czy trudności w oddychaniu. Na początku duszność może być zauważalna jedynie podczas wysiłku, na przykład podczas bardziej intensywnej aktywności fizycznej czy w trakcie wchodzenia po schodach, kiedy to serce musi pracować ciężej. Z czasem uczucie to może pojawiać się nawet w spoczynku. Osoby opisują tę dolegliwość jako uczucie zatkania dróg oddechowych, gdzie wydaje się, że nie można wziąć głębokiego oddechu, mimo że drogi oddechowe pozostają fizycznie drożne. W tym miejscu przypomnę, że przydatną wiedzą dzielę się również w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, który nazwałem Porannym Dziennikiem Zdrowia.
Piszę go i wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano do porannej kawy lub herbaty. Jest on zazwyczaj na kilka minut czytania. Gdyby chcieli się Państwo zapisać, to można to zrobić na stronie w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Na kilka tygodni, a nawet miesiąc przed zawałem serca może pojawić się też uczucie zmęczenia, które może przybierać nietypową formę. Mam tu na myśli nagłe, uporczywe i niewytłumaczalne, czyli bez żadnej uchwytnej przyczyny uczucie wyczerpania, które nie ustępuje nawet po odpoczynku. Nawet proste czynności, takie jak sprzątanie, gotowanie czy zrobienie śniadania, wydają się wyjątkowo męczące i wymagają większego wysiłku niż zwykle. Osoby doświadczające prodromalnego zmęczenia często zgłaszają wrażenie, że ich ciało od środka jest całkowicie pozbawione energii, jakby coś pochłaniało ich siły. Takie zmęczenie wynika z tego, że gdy naczynia wieńcowe są zwężone, to serce musi pracować intensywniej, aby pompować krew, co prowadzi do zwiększonego obciążenia organizmu i uczucia wyczerpania. Poza tym niedostateczne ukrwienie powoduje, że komórki naszego ciała nie otrzymują odpowiedniej ilości tlenu, zaś ten składnik jest niezbędny do produkcji energii. Od siebie dodam, że szczególnie niepokojąca jest sytuacja, gdy wspomniane zmęczenie nasila się w ciągu kolejnych dni lub tygodni. Jeszcze innym zwiastunem zbliżającego się zawału serca może być gwałtowny przypływ uczucia ciepła, szczególnie w okolicy twarzy, szyi lub górnej części klatki piersiowej. Objaw ten może pojawiać się okresowo bez wyraźnej przyczyny i samoistnie ustępować. Do tego może towarzyszyć mu zaczerwienienie twarzy i nadmierne pocenie się. Poza tym mogą wystąpić zimne poty, a skóra staje się lepka, wilgotna i chłodna w dotyku, szczególnie na dłoniach, stopach, czole i karku. Może towarzyszyć temu bladość skóry, ogólne osłabienie i uczucie miękkich nóg. Od siebie dodam, że oznaki te mogą przypominać objawy stresu lub menopauzy. Dobrze ich jednak nie lekceważyć, tym bardziej jeśli towarzyszą im inne dolegliwości, o których dzisiaj jest mowa. Bardzo mało charakterystycznym objawem, który w połączeniu z innymi oznakami również może świadczyć o tym, że zbliża się zawał, są zaburzenia snu. Mam tu na myśli to, że osoby, które wcześniej nie miały problemów ze snem, mogą nagle odczuwać trudności z zasypianiem, nawet jeśli są zmęczone. Do tego mogą też często budzić się w nocy z uczuciem niepokoju, nieokreślonego lęku lub przyspieszonego bicia serca. Poza tym z uwagi na to, że niekiedy sen jest płytki i niespokojny, to taka osoba budzi się rano, nie czując się wypoczęta. W efekcie może czuć się nadmiernie zmęczona i senna w ciągu dnia. I to pomimo wystarczającej ilości snu. A przy okazji, jeśli ktoś z Państwa chciałby się przyczynić do tego, aby nasza społeczność na tym kanale się rozwijała, to wystarczy, że klikną Państwo przycisk subskrybuj pod filmem, a potem dzwoneczek, który pojawi się obok. Tak jak już mówiłem, objawy prodromalne mogą pojawić się na kilka dni czy tygodni, a nawet miesiąc przed zawałem.
Osobiście uważam, że jeśli wystąpią bez konkretnej przyczyny, tym bardziej gdy jednocześnie zaobserwujemy kilka z nich, to nie należy czekać, aż miną. Ich utrzymywanie się lub nawracanie oznacza, że należy działać. Warto też zwrócić uwagę na ich charakter, czyli na przykład czy pojawiają się w określonych sytuacjach, w tym podczas wysiłku, stresu czy po posiłkach, albo czy nasilają się w nocy. Jeśli objawy są subtelne i nie wydają się groźne, ale powtarzają się, to nie należy ich bagatelizować i dobrze jest skonsultować je ze specjalistą. Szczególnie dotyczy to osób, które znajdują się w grupie ryzyka pojawienia się zawału mięśnia sercowego. I krótko teraz powiem, kto z nas jest szczególnie zagrożony zawałem. Do pojawienia się zawału serca predysponuje oczywiście nasz niezdrowy styl życia i powiązane z nim choroby metaboliczne. Spośród chorób jedną z głównych przyczyn wystąpienia zawału mięśnia sercowego jest podwyższone ciśnienie krwi. Badania pokazały, że osoby z nadciśnieniem mają aż dwuipółkrotnie wyższe ryzyko zawału. Istotnie zagrożone są również osoby palące tytoń. A już najgorzej jest, gdy mamy stwierdzone nadciśnienie i jednocześnie palimy papierosy. U takich osób ryzyko pojawienia się zawału serca w przyszłości jest aż siedmiokrotnie wyższe. Sygnałem alarmującym, że jesteśmy zagrożeni omawianym problemem, jest też nieprawidłowy profil lipidowy. Mam tu na myśli istotnie podniesiony poziom cholesterolu nie H D L, wysokie stężenie trójglicerydów oraz obniżony poziom cholesterolu H D L. U takich osób ryzyko zawału serca jest nawet trzykrotnie wyższe w porównaniu do osób o prawidłowym profilu lipidowym. Wysoce niekorzystnym zjawiskiem sprzyjającym zawałowi mięśnia sercowego jest również nadmierna masa ciała. W dwa tysiące piątym roku ukazała się praca naukowa, która pokazała, że osoby z nadwagą i otyłością cechują się wyższą częstotliwością pojawienia się zawału serca aż o siedemdziesiąt siedem procent. Spośród jednostek chorobowych, które mogą doprowadzić do zawału serca, jest również cukrzyca. I dotyczy to zarówno cukrzycy typu pierwszego, jak i drugiego. Jako ciekawostkę powiem, że u osób z cukrzycą typu drugiego, które już raz przebyły zawał mięśnia sercowego, ryzyko jego nawrotu jest stosunkowo duże. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby mając cukrzycę podejmować się różnych praktyk, które pozwolą obniżyć poziom cukru. I jednocześnie kluczowe jest zwracanie uwagi właśnie na różne niepokojące objawy, które mogą zwiastować zawał. Z kolei do mniej oczywistych przyczyn czy czynników predysponujących do zawału serca mogę zaliczyć niską higienę jamy ustnej. Proszę wiedzieć, że przeprowadzone badania pokazały, że utrata każdego jednego zęba zwiększa ryzyko pojawienia się zawału mięśnia sercowego o jeden procent.
Na pierwszy rzut oka może się to nie wydawać zbyt dużo. Niemniej, jeśli dodamy do tego inne czynniki ryzyka, to problem może być już całkiem istotny i warty uwzględnienia. Mówiąc o tym, co sprzyja zawałowi serca, chciałbym krótko też wspomnieć o śnie. Naukowcy bowiem zauważyli, że osoby, które śpią poniżej sześciu godzin dziennie, mają o dwadzieścia procent wyższe ryzyko pojawienia się tego problemu. Przy czym muszę dodać, że równie niekorzystny jest zbyt długi sen, trwający powyżej dziewięciu godzin na dobę. Jeśli więc śpią Państwo na przykład zbyt krótko, to zachęcam, aby postarać się nieco zmienić ten nawyk, jeśli jest to oczywiście możliwe. Długość i jakość snu stawiam na równi ze zdrowym odżywianiem i aktywnością fizyczną, jeśli chodzi o kluczowe elementy mające wpływ na kondycję naszego ciała. Jeszcze innym ważnym czynnikiem, który sprzyja zawałowi mięśnia sercowego, jest przepracowywanie się. W jednej z publikacji naukowych znalazłem informację, że osoby, które pracują na przykład jedenaście godzin dziennie, mają około trzykrotnie wyższe ryzyko pojawienia się zawału w porównaniu do osób, które pracują około siedmiu do ośmiu godzin na dobę. Długotrwałe przeciążenie pracą fizyczną lub psychiczną zwiększa ryzyko zawału serca poprzez kilka kluczowych mechanizmów. Wiąże się to głównie z przewlekłym stresem, nadmierną aktywacją układu nerwowego i hormonalnego, a także zaniedbywaniem zdrowego stylu życia. Wobec tego, jeśli rzeczywiście mamy dużo pracy, w dodatku takiej, która nas stresuje, to trzeba ten stan rzeczy odpowiednio zrównoważyć w dwóch obszarach. Pierwszy obszar, w którym warto się nieco poedukować, to oczywiście samo środowisko pracy. Możemy na przykład podciągnąć swoje umiejętności w zakresie zarządzania emocjami, czyli radzenia sobie z reagowaniem na czynniki stresogenne. Samych tych czynników nie zawsze możemy uniknąć, ale mamy kontrolę nad swoją reakcją na nie. Można także popracować nad swoją asertywnością i kompetencjami interpersonalnymi, na przykład w duchu porozumienia bez przemocy Marshalla Rosenberga. Przyda się także nauka efektywnego planowania, priorytetyzacji zadań czy stosowania metod zwiększających produktywność, takich jak technika Pomodoro, macierz Eisenhowera czy metoda Getting Things Done. Ze swojego doświadczenia bardzo bym polecił również koncepcję mindfulness, czyli uważność. Z kolei drugi obszar to nasz czas poza środowiskiem pracy, czyli budowanie nawyków związanych z odpoczynkiem aktywnym i pasywnym, w tym na przykład ćwiczenia fizyczne działające antystresowo i poprawiające regenerację organizmu. A w przypadku, kiedy życie zawodowe bardzo poważnie rzutuje na naszą codzienność, również, a może szczególnie te poza pracą, to warto rozważyć terapię poznawczo-behawioralną w tym zakresie, nieraz określaną skrótowo C B T. Jej elementy pozwalają na zmianę na przykład myślenia katastroficznego czy też szkodliwych dla nas przekonań związanych z pracą. Oczywiście muszę wspomnieć też o tym, co myślę, że nie będzie żadną tajemnicą, że im jesteśmy starsi, tym ryzyko zawału jest wyższe.
Według literatury fachowej trzydzieści pięć procent wszystkich pacjentów z zawałem serca stanowią osoby siedemdziesiąt pięć plus. Do tego stanowią one aż sześćdziesiąt procent wszystkich zgonów z powodu zawału. Oznacza to, że właśnie między innymi osoby starsze powinny być szczególnie wyczulone na objawy prodromalne, o których dziś mówiłem. Tym materiałem chciałem zwrócić uwagę na problem, jakim jest zawał mięśnia sercowego. Bo wydaje się, że niestety wiele osób bagatelizuje objawy, które pojawiają się tuż przed tym incydentem. A tym bardziej mało kto zwraca uwagę na niepozorne oznaki, które mogą zwiastować zawał na kilka dni czy tygodni przed, o których była dziś mowa. Oczywiście nie chodzi o to, aby każde możliwe ukłucie w brzuchu czy małą zadyszkę traktować jako coś poważnego. Niemniej myślę, że dobrze znają Państwo swój organizm. Jeśli więc pojawi się coś odbiegającego od normy i trwa przez dłuższy czas lub nawraca, to zachęcam, aby tego nie lekceważyć. Tym bardziej, jeśli jednocześnie pojawia się kilka niepokojących objawów z dzisiejszej listy. A skoro już mowa o zawale serca, to zachęcam Państwa do obejrzenia jeszcze programu, w którym opowiadam, co takiego jeść, aby zminimalizować ryzyko pojawienia się chorób serca w przyszłości. Aby się z nim zapoznać, wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.